Siemano, moi drodzy. Dzisiaj faza druga, tak zwana Legend w naszym tutaj PGL-u Paris Gamer League. Tutaj widzicie ostatnich 10 subskrybentów i zachęcam też do subskrybowania tego kanału. Polecimy do 10 tysięcy subów do końca roku. Także srebro się udało wbić. Team Liquid na szczęście wygrał z Greya. No i tak, myślę, że G2 NC 3-0 mieli, także myślę, że dobrze mają formę. W ogóle Mouse co 0-3 zrobiło, to ja nie wiem. Myślę, że no Furia, Navi, Heroic, FaZe'ik. <clears throat> Dobra, czekajcie, 0-3, 0-3. Fnatic, Fnatic, Into the Breach. Ba, dałbym Bad News Eagles. Team Liquid może się otrzęsą, wiecie, nie? Obudzą, ale nie wiem szczerze. W sumie może tak być, nie? Że wszyscy ich nie dadzą, a oni się obudzą. No ale co z Nipem na przykład i z Nine'em? Chociaż ja nie wiem, czy chcę dać Nine'a. Niby jest polskie, nie? Ale nie wiem. Vitality dałbym chyba na 3-0. Tak szczerze, nie? Nie wiem czemu, ale jakoś tak, chociaż może wcale. Może dałbym, że FaZe. Czy Monte też mnie trochę kusi, nie? Ale Monte nie, nie, nie. Wydaje mi się, że Team Liquid. Dobra, dam FaZe. I co? NIP na 3-0? Chyba nie, nie. Chyba nie raczej. Nie wiem, co począć. Vitality też bym gdzieś dał. No Vitality dam na 3-0 po prostu. No i tutaj dałbym, no nie dam, nie. A Nine'a nie dam. Jedno jakieś musi być takie zaskoczenie, bo tu same pewniaczki są, to na pewno tak nie będzie wyglądać. Tylko pytanie, może Furię bym wyrzucił? I dał Monte? Nie. Dobra, w poprzednim majorze się nie dostali dalej, no to tutaj myślę, że się dadzą. Nie wiem, nie wiem, mam pojęcia, moi drodzy. Dajcie znać, jak wy obstawaliście. Może coś jeszcze zmieni, ale raczej przez 15 godzin wydaje mi się, że nie. Daję to tak i po prostu wierzę, że się uda. Będzie fajnie, nie? Także, moi drodzy, zostawiajcie łapeczki w górę, subskrybujcie, piszcie tam komentarze, ja wam odpowiem na każdy komentarz i trzymajcie się tylko już do wtorku, kiedy będzie następny odcinek, bo pamiętajcie, że wtorki, filmy są we wtorki, piątki. Wbijajcie na Instagrama i siemanko.